Siemka, proszę. Nagrywam, no. Uje. Jak widzicie, przy moim pobycie listopadowo-grudniowym nie nudziłem się na Dolnym Śląsku i śmigamy cały czas w terenie z Łukaszem. Także nie ma, że śnieg i w domu siedzę. Czekajcie, się poprawię tutaj o rzeka czy potok Dzik. Idziemy teraz, pokażę wam, że nie tylko latem czy jesienią. To robione jest z czasu budowy tej trasy kolejowej, co jest u góry, tak? Aha. Dobra, idziemy. Przejdziemy się tym krótkim czterdziestometrowym albo pięćdziesięciometrowym tunelikiem. A, tu można sobie buty umyć. Oczywiście opeki na spokojnie. O! Jak ja tu mówię, trzeba dokumentować wszystko. Jakieś daty?
No, próbka była robiona tutaj dwa tysiące szesnastym.
Tak? Próbka, bo pęknięcia czy są jakieś, tak? A jest pęknięcie, rzeczywiście, patrzcie. A, też pracuje takie coś.
Też był na
Oni po prostu robią coś takiego i patrzą, czy dalej nie pękło, wiesz? Czy to się nie rozszerzy chyba, tak to, tak to działa, no. A co chcieli, żeby ci zdjęcie zrobić?
No, no ale idzie później.
No później, dobra. Przejdziemy i zrobimy zdjęcie.
Jakiś praca, no.
Ale tu mały stan wody jest, nie w ogóle.
No chodzi na taki milimetr, ja nie wiem.
A, ale to widać, że tu wy namulone, patrzcie ile rzeczy namulonych. Śmieci oczywiście, bo jakby inaczej. Plastików, butelek, samochodzików. Kurczę, masakra. O, no, opony. Śmieci są wszędzie, moi drodzy oglądacze.
Takie zdjęcie, zobacz.
A co to tam jest?
Tablica jakaś zdjęcie.
Tablica? Ale tam jest syf. O jać. Trzeba będzie waną wodą wejść do góry. Z drugiej strony. A co to tam niby jest?
Pasmo gór Sowich, coś tam. A nie, to jest odcięte po prostu coś. To jest zrobione...
Aha, tutaj zrobione, dobra, tu jest jakby...
To jest...
Bo tu jest jakieś gniazdo, bo to jest ukryte, no, no, to zrobione z, z czegoś i tak zabezpieczone po prostu.
A to jest gniazdo zrobione, a to jest obcięte z czegoś tam po prostu.
To było jakaś...
Zabezpieczone, czekaj no zobacz.
Ale tam jest zdjęcie tego miejsca.
Tu gniazdo jest, patrz. Czegoś.
No.
Nie wiem czego.
A to po prostu kawałek tablicy zabezpieczone, zabezpieczone, nie?
A.
To beton przed nami, to może to nie Tu jest te kanały, nie?
Proszę?
I tutaj widzisz?
Mm. Namulisko. Patrz jak namulone. Dobra, idziemy dalej. Taka ciekawostka z terenu. A tych ciekawostek jest trochę na Dolnym Śląsku. Pozdrawiamy z Łukaszem. Lecimy do przodu. Trzymajcie się zdrowo. Siemka.